Moi drodzy, zadanie dwudzieste dziewiąte. Średnia arytmetyczna siedmiu liczb, które mamy tutaj wypisane, jest równa trzy. My chcemy policzyć, ile wynosi x plus y. To zadanie może się wydawać troszeczkę trudne, takie inne, ale uwierzcie, ono jest bardzo proste. Mamy jedną, jedyną informację, że średnia arytmetyczna tych siedmiu liczb jest równa trzy. Wiemy, czym jest średnia arytmetyczna. Wiemy, że to jest suma tych liczb podzielona przez ich ilość. Zatem sobie to wszystko zapiszmy. Mamy tak, jeden plus dwa plus trzy plus cztery plus pięć plus x plus y podzielone przez ich liczbę, czyli przez siedem, daje nam trzy. Co my chcemy policzyć? Chcemy policzyć x plus y, czyli tutaj ten element, tą sumę. Nie musimy tego robić, ale możemy sobie to zastąpić powiedzmy jakąś inną literką, jakimkolwiek innym oznaczeniem. Może w ten sposób się nie pogubimy, gdyby to było jakieś trudniejsze równanie. Powiedzmy, że nazwijmy sobie to x plus y jako z. Ok, tutaj już sobie zapiszę tą sumę jako jedną liczbę. To będzie piętnaście plus z podzielone przez siedem daje nam trójkę. Jak pewnie widzicie, to jest bardzo łatwiutkie równanie. Wystarczy je teraz wyliczyć. Mnożymy przez siedem, dostajemy piętnaście plus z równe dwadzieścia jeden. Przenosimy piętnastkę na drugą stronę, dostajemy, że z jest równe sześć. Czym było nasze z? No to było tylko takie dodatkowe oznaczenie na sumę x i y, czyli x plus y jest równe sześć. Prawidłową odpowiedzią jest oczywiście C.